Tymczasem Władysław, czy jak go tam nazywano, Ładyś Osipowicz, ten, co miał włosy jak krucze skrzydła czarne i u skroni rozpostarte, z ramieniem do objęcia błękitnookiej Cecylki Staniewskiej już przygotowanym, niecierpliwie zawołał. Zaniescy! Do roboty! Polkę grajcie!
Polki tej Justyna już nie tańczyła. Wypadkiem sprowadzonym przez ruchliwość tłumu znalazła się za ławą i rzędem obsiadujących ją kobiet, w znajdującej się pomiędzy zasiekami krótkiej, cienistej uliczce. Na drewnianych słupach wiszące latarnie rzucały tu trochę tylko mętnego światła, z zasieków bił zapach uschłych ziół i kłosów. Justyna, głowę ubraną w grono jarzębiny, o puszystą i wonną ścianę uschłego zboża oparła i w zamyśleniu przed siebie patrzyła. Czy zdawała sobie jasno sprawę z przyczyn głębokiego wzruszenia, którym przejmował ją widok tego mrowiącego się przed nią ludu? Zapewne. Gdyby przed kilku jeszcze miesiącami znalazła się tutaj, uczułaby się nieznana pośród nieznanych, zmieszana, obojętna, może znudzona. Dlaczegoż teraz serce jej uderzało mocniej, prędko, przyjaźnie? Dlaczego? Boże, przychodzi z czasem chwila, w której z dna duszy ludzkiej podnosi się to, co natura w nim posiała i co czekało tylko promienia, powiewu, aby urość w kwiat, kłos albo strzałę. Promień ten, powiew, może nie przybyć. I wówczas człowiek kładzie się do mogiły, samym sobą nie stawszy się nigdy. Ku niej one przybyły. Z gorzkiego morza cierpień wynurzyły się wtedy, gdy wśród zbóż i bławatków po raz pierwszy ujrzała ochoczego oracza i jego błękitne oczy utkwione w nią z tajną, nieśmiałą tkliwością. Przypomniały się jej teraz złote łany, pośród których w upalny dzień lipcowy sierp z jego ręki przyjęła i szybkie jak błyskawica wspomnienie zaniosło ją z tego tłumu w głębie zaniemeńskiego boru, na mogiłę, w tej nocnej porze grubym zmrokiem obleczoną. Zdało się jej, że to, co teraz czuła, stamtąd podówczas w sobie przyniosła, że te uczucia, których doznała tam i tu doznawała, że to jedno. Wszystko, co w dniach ostatnich usłyszała z płomiennych ust Witolda i co w samotnych godzinach przedumała sama, jednym także strumieniem myśli głowę jej przepływało i przypominała sobie jasno, wyraźnie przypominała ów sen swój, czy owo marzenie, w którym zapaloną lampą świeciła z góry nad domostwem tym ludom, a promienie jej lampy nićmi światła ślizgały się po dachach, ścieżkach, płotkach, szerokich polach, o starożytny grobowiec, o dwór korczyński, o leśną mogiłę zaczepiając i wszystkie te ułamki jednej całości jakoby w łańcuch wiążąc. Jakaś niby elektryczna iskra o serce jej uderzała, na czoło płomień, a w oczy Wilgoć rzucając. Wtem tuż przy sobie usłyszała głos przyciszony i nieśmiały, który przemówił.
Dziesięć lat krócej żyć chciałbym, byle wiedzieć, o czym pani tak zamyśliła się w tym momencie. Jan Bohatyrowicz nie tańczył dotąd wcale. Do pocztu drużbantów należał. Jednak ani wystroił się po weselnemu, ani wesołości najmniejszej nie okazywał. Krótką siermiężkę swoją zielonymi taśmami ozdobioną przywdział, białym krawatem kołnierz cienkiej koszuli przewiązał i wcale nie zdawał się dbać o to, co tam ludzie o jego odzieniu czy zasępieniu myśleć lub mówić będą. Wyglądał tak, jakby mu coś potajemnego serce zjadało. Ledwie przywitał się z tym i owym. Od początku tańców w kącie przy muzykantach stał, z ramionami u piersi skrzyżowanymi i poprzeczną zmarszczką na czole. Kiedy niekiedy tylko na tańczący tłum spoglądał, kogoś w nim upatrując, i wtedy oczy błyskawicami mu połyskiwały. Zresztą pannom, które go kilka razy zaczepiły, oburkliwie i nawet trochę ironicznie odpowiadał. Od rówieśników usuwał się jak od ognia. Matkę przemocą do tańca go ciągnącą naprzód prosił, aby mu pokój dała, a potem wprost ofuknął. Nikt mu też nie dokuczał, ani go nie niepokoił. Ludzi było wielu i bez jednego łatwo wszyscy obejść się mogli.
Jednak tu i ówdzie o nim gadano. Podstarzałe kobiety, szczególnie w pochmurności jego, węszyły jakąś niezwykłą historię. Jadwiżka Domuntówna na wesele nie przychodzi. Janek tak wygląda, jak gdyby wczoraj matkę i ojca pochował. Widać, pokłócili się z sobą, a może też wszystko pomiędzy nimi już rozerwane. Z drugiej strony, co się tam miało rozrywać, kiedy podobno nic, jak się należy, związanym jeszcze nie było. O zaręczynach nikt nie słyszał, tyle tylko, że tam jego stryjaszek i jej dziadunio, jeszcze kiedy przytomniejszym niż teraz był, pomiędzy sobą to małżeństwo układali. Może on i dla inszej przyczyny pokazuje się takim sępem. Może to u nich melancholia i tetryctwo w rodzie. Nieboszczyk jego ojciec taki był zawsze pogrążony w sobie i mrukowaty. Stryj na ciężką handrę w kwiecie lat swoich zapadł, a obaj górnie zawsze myśleli, przez co Jerzy zginął marnie, a Anselm też niezupełnie po ludzku życie strawił. Może Janek przyrodził się do ojca i stryja? Zawsze w śpiewaniu prześcigał wszystkich. Ale do pory dzban wodę nosi i na każdego taki moment przyjść musi, w którym prawdziwe jego przyrodzenie na wierzch wyłazi. Przyrodzenie, gdybyś i widłami odpychał, powraca. Widać, widać, że i on taki sam będzie pogrążony w sobie i górnie myślący, jakim byli jego ojciec i stryj. Przyszła jednak chwila, w której Jan, wzrokiem ku uliczce pomiędzy zasiekami rzuciwszy, oczami błysnął, pomiędzy ławą a ścianą przecisnął się, w przyćmionej jej głębi się znalazł i nad głową Justyny nieśmiało Z cicha mówił.
Pani zapytuje, dla jakiej przyczyny ja markotny jestem i nie tańczę. Przed panią jedną to wypowiem, że podczas takie wątpliwości mnie oblegają, że ni to żywy, ni to umarły chodzę. I na dnie Niemna prawie wolałbym leżeć, niż z takimi wątpliwościami żyć.
Justyna cichych tych słów słuchała z pochyloną głową, jak najprostsza wiejska dziewczyna, ze zbożowej ściany, do której się przycisnęła, długie słomy i kruche źdźbła uschłych ziół wywlekała. Czuła, że głowę jej płomieniem ogarnia wzrok uporczywy i namiętny. I słyszała szept cichszy jeszcze niż przedtem.
Cudnie te jarzębiny czarne włoski pani ubierają i sukienka ta sama, która była pod ten czas, jak wspólnie jeździliśmy na mogiłę. Chwilę milczał, a potem poprosił, żebym ja mógł jedną gałązkę tej jarzębiny dostać. Zdaje się, że już i przez to szczęśliwy byłbym.
Szybkim ruchem pąsowe grono od białego stanika odpięła, podając mu je głowę podniosła. Kilka sekund patrzyli na siebie, oboje spłonieni i prawie drżący.
Potem on, gestem namiętnej radości, włosy z czoła odrzuciwszy, gałązkę jarzębiny u guzika siermiężki umieścił.
Temu wrót gumna zrobił się ruch niezwykły. Rozstępowało się tam przed kimś, kogoś witano. Muzyka grać przestała. Kazimierz Jaśmon w posuwistych podskokach ku wrotom pobiegł, zanim skoczyli Domontowie i kilka dziewcząt pośpieszyło. Na salę tańców weszła Domontówna, ale Domontówna w metamorfozie. Kto ją przedtem bosą, rozczochraną i kulawego konia pędząco widział, z trudnością teraz poznawał. Suknię miała amarantową, obfitymi draperiami obwieszoną, a z tyłu w ogromną turnirę zaopatrzoną. Było to arcydzieło krawca z najbliższego miasteczka, w którym też zapewne kupiła wielkie liście z pozłacanego papieru, przystrajające jej wysoko spiętrzone i od pomady świecące włosy. Na rękach miała białe rękawiczki, w ręku papierowy wachlarz malowany, a od całej jej osoby biły błyski złoto i srebro udających szpilek, kolczyków, bransolet. Szła wyprostowana, bardzo na twarzy czerwona, śmiała, lecz ponura. Dziadunio w śnieżnej kapocie we wrotach gumna przez Witolda i kilku innych ludzi otoczonym i zatrzymanym został, a ona zaledwie parę kroków na toku uczyniła, spostrzegła dwie osoby, pannę i kawalera, z cienistej pomiędzy zaciekami uliczki wychylających się pod światło latarni. Stali bardzo blisko siebie. Panna jarzębiny na głowie miała, a kawaler w pętlicy ubranie. Widok ten niby pięścią w pierś jej uderzył.
Wydała usta, a pod sobolewymi brwiami szafir jej oczu roziskrzył się i na oku gniewne błyskawice cisnął. We wrotach rozległy się wesołe śmiechy. Dziadunio uporczywie Witolda Korczyńskiego za ojca jego Benedykta poczytywał, a o dziadku Stanisławie mówił jako obecnie żyjącym dziedzicu Korczyna. Że pradziad Dominik już nie żył, o tym pamiętał, a wywijając w górze zeschłym palcem z łuną radości na wyłysiałym czole wspominał.
Dobry był z pana Dominika kompan, o, dobry, pamiętam, jakaśmy razem w trzydziestym i pierwszym roku. Witold go u ściany na stołku sadzał i sam przy nim siadając, chciwie o stare historie prosił. Z drugiej strony szczupłą postać staruszka klęcząc w trawach obejmowała Marynia Kirlanka, a kilku stojących obok młodych ludzi rozważało, co też tak ciekawego być może w gadaniu człowieka, który jeżeli nie cały rozum, to przynajmniej dobrą jego połowę postradał. Żeby tylko ktokolwiek pacenki nie wspominał, bo zaraz sfiksuje, ścicha mówili.
A w gumnie ukazanie się Jadwigi wywoływało różne wrażenia. Niektóre z kobiet usta pootwierały, dziwiąc się jej strojowi, aż w oczach miga, tak się bogato wystroiła. Wiadomo, aktorka! Wśród męskiej młodzieży powstały ciche chichoty.
Ej, żeby Julkowego sargasa z tyłu jej na tej poduszce położyć, to by się zmieścił.
Złotych liści na włosy nakładła i myśli, że pięknie, a to czysta trumna, galonami przyozdobiona.
Ale dziewczęta wcale inaczej o stroju aktorki myślały. Najwięcej je uderzał i zachwycał wachlarz. Małe siemaszczanki, trzymając się pod ręce, dookoła wspaniałej panny krążyły, przeciągłe okrzyki wydając.
Jezu, otóż śliczne róże na tym wachlarzu, a te złote liście zupełnie takie jak w unnie, u Matki Boskiej na ołtarzu.
Jadwigę te oględziny i dziwowania się niecierpliwiły. Wcale nie dla tych sroczek mordowała się nad strojem przez dwie godziny, a ten, dla kogo to czyniła, stał tam ciągle przy tej w jarzębinach. Rozgniewanym wzrokiem na sukienki w błękitnej białe paski rzuciła. Dziwowało ciało, czego nie widziało, sarknęła. Proszę mnie pozwolić przejść, bo z moimi braćmi przywitać się muszę.
Razem z braćmi, którzy ją otoczyli, stanął przy niej Kaźmierz Jaśmont. A że już raz gdzieś u znajomych widzieli się i rozmawiać ze sobą, wtedy śmiele przemawiać do niej zaczął.
Od braci już słyszała i z czułych wejrzeń, które rzucał na nią, miarkować mogła, o czym on zamyśla. Więc szybko wzrokiem ku Janowi rzuciwszy, rozweseliła się nagle i dla Jaśmonta uprzejma się stała. Kiedy tak, to tak! Niechże widzi, że i ją Bóg i ludzie jeszcze nie opuścili. Bardzo układnie i dobranymi wyrazami mówić zaczęła, że smętnie jest, iż lato kończy się, a zaczyna się zima, bo choć letnią porą roboty dużo, ale też i przyjemności więcej, a zimową porą nadmiar jej smętek jakiś opada, na co Jaśmont poważnie odpowiedział, jako wszystkie czasy mają swój czas, a w dekretach boskich tak zapisano, aby była pora urodzenia i pora umarcia, pora cieszenia się i pora smęcenia. Potem znagła ją zapytał, czy da wiarę, że ona jemu aż trzy razy śniła się w tym tygodniu. Jadwiga o tym wątpiła, bo gdyby z panem Jaśmontem dobrze znajomą była, to co innego, ale, ale trudno kogoś śnić tak mało znając.
Jaśmont wtedy cicho szepnął. Co kto miłuje, to i we śnie czuje, a co się tyczy małej znajomości, to bynajmniej, bo ja panny Jadwigi wszystkie skrytości wiem i w serduszku pani jak w otwartej księdze czytam. Zaczął jej znowu coś z cicha mówić, a oczami rzucając w stronę, gdzie stał Janek. Ona zaś zaczerwieniła się jeszcze mocniej, zaśmiała się głośno i głośno też odpowiedziała.
Niech pan będzie upewniony, że ja o tę osobę tak dbam, jak pies o piątą nogę. Wtedy już z braćmi i z niektórymi dziewczętami w głośną rozmowę się wdała. I tylko bacznie na nią patrząc, odkryć było można, że wrzała wewnątrz i że zanosząc się czasem od śmiechu końcem wachlarza to jedną, to drugą powiekę przyciskała. Oczy zaś jej tak błyszczały, że Jaśmont je porównał do brylantów ognie sypiących. I naprawdę zapatrzył się w nie z upodobaniem szczerym i wielkim. Tańczyć nie chciała i długo opierała się namowom braci i konkurenta, jednak rozmyśliła się i przyrzekła, że raz zatańczy, ale chyba krakowiaka, więcej nic, tylko jednego krakowiaka. Wprzódy jednak zobaczy, co dziadunio robi i czy mu czego nie potrzeba.
Wyszła przed wrota, a Jaśmont Witolda za ramię pochwyciwszy do, do ucha mu szepnął. Niech pan będzie taki łaskaw i z panną Domontówną w drugiej parze do krakowiaka stanie, bo ja z pierwszą panną dróżką w pierwszej parze muszę. Potem wpadł do gumna i zakręcił się na toku, wołając. Niechaj do tańca grają, już się nogi zwijają. Krakowiaka zaniewscy.
Zaniewscy po półgodzinnym odpoczynku na całe gumno zahuczeli raźnym krakowiakiem, ale tańczyć go nie zaraz zaczęto, bo nie wszyscy taniec ten umieli, więc pary dobierały się z niejaką trudnością. Na koniec dobrało się ich dwanaście, z pierwszym drużbantem na czele, który wolałby z Domontówną, ale przez uszanowanie dla zwyczaju i osoby z pierwszą dróżką przodem wybiegł, a wszyscy za nimi w podskokach biegli, głośne chołupce wybijając i zgrabnie, gibko wyginając się w strony obie.
Justyna niczym szczególnym nie wyróżniała się z grona tancerek. Nie była piękniejsza od kruczowłosej Osipowiczówny, ani od Antolki i Siemiaszczanek zgrabniejsza, ale miała w tańcu większą od tamtych powagę i grację. Więc lekko na ramieniu tancerza zawieszona, z półuśmiechem na pąsowych ustach, Jak łabędź płynęła przodem korowodu, a widzowie dookoła, stojący i siedzące, patrząc na nią głowami kiwali i szeptali, że z tak piękną panną miło by było tańczyć aż do końca świata.
Ale najuporczywiej i coraz ogniściej z nadrzędu kornetów i czepków ścigał ją wzrokiem Janek, coraz rozkoszniej uśmiechać się zaczynał i niecierpliwą stopą parę razy o tok uderzył. Aż do kieszeni siermiężki sięgnął, bawełniane rękawiczki pośpiesznie na ręce włożył i przez obsiadujące ławę niewiasty przeskoczył. Na ławie powstał krzyk i pisk. Łokciem jego, a uchowaj Boże! I nogą może zaczepiony czepek Giecołdowej na ucho jej się zsunął, co dzierżawczynię bardzo rozgniewało, a u jej sąsiadek wywołało głośne współbolewania i tajemne szepty. Ale on na zostawiane za sobą miny i gniewy, wcale się nie oglądając, parze tańcowi przodującej drogę zabiegł, rozgłośnie w dłonie uderzył i na całe gumno zawołał. Klaskanego! Wszyscy wiedzieli, co to oznacza, więc tancerze natychmiast w tył się cofać zaczęli i obejmować panny za nimi się znajdujące. A tancerka z pierwszej pary, jak ptak lekki i szczęśliwy, ze wzniesionymi ku niemu oczami, na ramię Jana spłynęła. On po raz pierwszy kibić jej obejmując, ukropem na twarzy się oblał i wzrokiem w górę rzucił. Lecz potem, jakby radością i dumą szalony, z głośnym chołupcem nad ziemię się porwał i z ramieniem nieco podniesionym w górę, a twarzą ku twarzy tancerki schyloną, szumnie i dumnie dokoła toku taneczny korowód prowadził.
Owszem, przecież pięty do tańca poruszył, zawołała w tłumie Starzyńska.
On zaś w tym miejscu, gdzie muzykanci siedzieli, stanął, przez co też wszystkie pary zatrzymać się musiały i swoim pięknym głosem nie tylko na całe gumno, ale na ogród, drogę i szerokie pole zaśpiewał. Hej! Świeci księżyc, świeci około północy. Ciebie przestać kochać nie jest w mojej mocy.